To jestem bardziej szczęśliwy, bardziej swobodny niż dawniej, kiedy pracowałem. Przecież to i... No oczywiście, że teraz obowiązki też mam, ale, ale to w innym sensie po prostu. Teraz jestem szczęśliwszy jak przedtem, bo wiadomo, że nie gonię, mam tyle, co mam, to muszę, musi mi wystarczyć. A przedtem im miałem więcej, tym było mniej. Nie śpieszę się kurczę, do pracy, prawda, no bo wiadomo, no kiedy kurczę wstanę, no to robię, nie to też. No ale to tak się mówi. Trochę gorzej, trochę trudniej, ale jednak w gruncie rzeczy jestem swobodniejszy. No, przez te pięćdziesiąt pięć lat żyjąc, mogę stwierdzić, swojego postępowania nie zmienił, nie zmieniłbym, nie wstydzę się. Nikomu ni-, niczego nie jestem winien. Jestem cząstką właśnie przyrody, ja siebie traktuję, no nie z boku, tylko właśnie tak z naturą jestem zżyty. Staram się jakoś utrzymać właśnie niezachwianą równowagę między sobą a właśnie naturą, przyrodą. W każdym razie jak tu zamieszkałem, to przez rok czasu nikt nie wiedział, że tu ktoś żyje w ogóle. Tak patrząc na ludzi, no to cóż można powiedzieć. Na stu można nazwać jednego człowiekiem, bo to resztę to po prostu no chamskie zachowania, czy to nawet między sobą, bo nie mówiąc o takich, o traktowaniu y, takich jak ja. Ci, którzy mnie nie znają, to uważają mnie za wyrzutka społeczeństwa, a ja jednak to odwrotnie, bo społeczeństwa odrzuciłem. No i tak uważam, że jednak tu szybciej uda mi się człowieczeństwo uratować, niż będąc, żyjąc między tak zwanymi ludźmi. Nie to, że ukrywałem się, bo jednak y, zadawali mi ludziska takie pytania, no a ja w żartach odpowiadałem właśnie, że, że ukrywam się, oczywiście, że potwierdzałem to, bo tego. No ale później, bo każdy sensacji szukał, a ja mówię, że wyjaśniałem, że to przed głupotą ludzką się ukrywam. No i <laughs> dawali mi spokój, chociaż mi też Agitowali do tego schroniska brata Alberta, no ale nie mogę się zgodzić, bo jednak kiedy wykończę to wszystko, bo to jest w trakcie jednak rozbudowy, budowy, no to jednak będzie mieszkanie, no i jakie jest, takie jest, ale to będzie jednak mieszkanie, a bezdomny nie jestem, a że zameldować się tu nie mogę, no to druga sprawa, to już jednak całkiem inne zagadnienie, bo to jest administracja, a gdybym mógł się zameldować, to wiadomo, musiałbym mieć pozwolenie na tego, chociaż nikt nie ma pretensji do mnie o to, że, że tutaj mieszkam, bo policja wie, no, nadleśnictwo wie, także teraz wychodząc rano na te, na, bo chodzę rano na wejście rejonu, no to wstaję o trzeciej, bo śniadanie muszę zrobić nigdy, w każdym razie tak jak mieszkając normalnie, to nigdy bez śniadania nie wychodziłem z domu i to już nawyk, także muszę śniadanie zjeść. Wiesz, to długo nie trwa, dlatego że w termosie mam herbatę zawsze zrobioną, to, to trzyma mi tak jak zaparzę, to dwadzieścia cztery godziny mi trzyma. No i zjemy i idziemy z psiakiem. Z robotą tak jak stwierdziłem, że tu mam zajęcia bez przerwy, no to wiadomo, rano obchód, to znaczy praca, muszę pójść, materiału zebrać, żeby później zanieść do skupu. No i później wracając, to muszę posegregować to wszystko i biorę się właśnie za gotowanie. No jak mam gaz, to na gazie, ale chłodniej jest to właśnie na piecu. Palę, no i później do kopania, do rozbudowy. Później znowuż i tak koło się zamyka. To cały, cały dzień i tak jest codziennie. Z tymi z góry, to znaczy sąsiadami. Mam nadal znajomości. Większość to, no, jakby to powiedzieć, trochę w więzieniach siedzieli, no trochę, no jak ten Mikołaj, no to on prawdopodobnie czternaście lat odsiedział. Nie to, że jeden wyrok, tylko że tego. Ale jako człowiek to właśnie on był taki najznośniejszy po prostu.
Oczywiście ja ich tam kilka, kilka razy odwiedziłem, no ale oni w każdym razie w tym celu, żeby wypić coś, żeby poratować, bo, <laughs> no, z alkoholem. No ale to wszystko zbierało się na yy, popijawę po prostu, na te. No tam nie było takiego, który by nie tego. I ja też. Przecież nie to, że nie powiem, że nie lubię. Nie no, żeby nałóg, to, to bym nie mógł. No, był tu też, mieszkał u mnie kurator były sądowy. No. To poszedł właśnie do Piotrka i do tego Artura. No to powypijał im tam w łazience płyny. <laughs> To, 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 już, to już nałóg, nie? Ale też nie powiem, że no, przekładam to nad inne sprawy, nie? Bo jeśli mam jakieś, jakąś pilną robotę, to potrafię też odmówić. Z tymi sąsiadami to było różnie. No i tam jeden, no w każdym razie dość młody człowiek, bo trzydzieści parę lat. Delirki dostał <laughs> Romek, nie? No i zostawili go. No nie wiem, co tam było, jak, bo później się dowiedziałem dopiero właśnie od, od nich, że wrócili po dwóch tygodniach z miasta. No tam w sypach spali, no różnie, jak to gdzie mogli. W każdym razie to było już na jesień, bo zimno było.